I dzisiaj powiem o tym, jak ważna jest energia w procesie realizacji swoich celów i osiągania sukcesów w życiu i co możesz zrobić, żeby zadbać o jej poziom. Zapraszam. A więc do czego potrzebna nam energia, jak zadbać o, o wysoki poziom energii, jak ona tak naprawdę pomaga nam w realizacji swoich celów, w osiąganiu sukcesu. Więc no przede wszystkim energia jest nam potrzebna do, do, do wszystkiego, do codziennego działania. Każdy z nas ma jakiś tam poziom energii. Niektórzy mają, mają jej mniej, niektórzy mają jej więcej. No, czasami słyszymy, jak ktoś mówi, że brakuje mi energii, nie mam energii, nie mam chęci. I tak naprawdę, jeżeli ktoś nie ma tej energii, no to faktycznie nie ma chęci do działania, prawdopodobnie nie ma ambitnych celów, nie dąży do zrealizowania tego celów, nie rozwija się, nie dba może o swoje zdrowie, ponieważ brakuje mu energii, chęci do tego, żeby, żeby faktycznie to, to, to realizować, to coś realizować. I jeżeli masz coraz większe cele, ambitniejsze cele, to musisz zadbać o odpowiedni poziom energii. I aby być w stanie utrzymywać ten poziom energii, pracować na tym, żeby było jej możliwe nawet i coraz więcej, ponieważ dosyć łatwe jest to, aby mieć tą energię na samym początku procesu realizacji, w realizacji jakiegokolwiek celu. Ponieważ mamy chęci, już u-, u-, uświadomiliśmy sobie, że chcemy coś innego osiągnąć. Może to jest jakaś, rozwinąć jakąś pasję, jak, jakiś duży cel, który może chodził nam po głowie od jakiegoś czasu i teraz chcemy wystartować. Mamy plan, przeanalizowaliśmy cały temat i chcemy wystartować. I, i startujemy. Na tym, na tym etapie tej energii jest bardzo dużo, ponieważ mamy chęci i ogólnie jest, jest, jest świetnie, czujemy się dobrze w tym, że chcemy to zrobić. Dużo energii. Natomiast spadek energii, energii pojawia się w trakcie procesu realizacji danego celu, ponieważ napotykamy na pierwsze problemy, przeszkody, pułapki, niepowodzenia, nieprzewidziane sytuacje, ludzi, którzy nas ciągną w dół, zniechęcają, krytykują, zła opinia, coś nam się nie uda, a wydawało się, że tak będzie pięknie, kolorowo według planu. Nigdy nie jest, żebyście wiedzieli, nigdy nie jest według planu. Zawsze pojawiają się nieprzewidziane sytuacje, które tworzą problemy i te problemy trzeba rozwiązywać. Natomiast jeżeli ktoś ma dużo energii na samym początku i później ma spadek tej energii i, i wszystkie te problemy, przeszkody go zniechęcają, to wtedy właśnie pojawia się spadek energii. E, I z reguły na tym etapie ktoś się zniechęca, rezygnuje, re-, rezygnuje z, z realizacji tego celu, ustala sobie w głowie, że, że to jednak nie jest jego cel, próbuje znaleźć kolejny cel i ten proces wygląda bardzo podobnie. Więc kluczem jest, aby zadbać o poziom energii. Co możesz teraz zrobić, żeby tej energii było pod dostatkiem, żeby jej nie brakowało i nieważne, czy to są problemy, przeszkody, pułapki, niepowodzenia, to musisz zadbać o to, żeby mieć dużo energii do tego, żeby tym bardziej w tych właśnie momentach zwątpienia, kiedy pojawią się problemy, to wtedy trzeba mieć najwięcej, najwięcej energii. I z reguły ludzie rezygnują z realizacji danego celu tuż przed zrealizowaniem danego celu. Właśnie ta, ta bariera jest na, na, przy, przy samym końcu. Mówią o tym ludzie sukcesu, piszą o tym w książkach, że większość ludzi realiz- rezygnuje z realizacji dużego celu, czy jakiegokolwiek celu tuż przed zrealizowaniem tego celu, ponieważ przeszło przez cały ten proces, wiele problemów, może się udało dojść do końcówki, no ale w tym momencie napotyka na kolejny problem, rozkłada ręce, ponieważ brakuje im energii. Teraz co trzeba zrobić, żeby tej energii nie brakowało i zadbać o to, żeby jej było pod dostatkiem na co dzień. Ważne jest to, żeby zadbać o, o poziom energii na co dzień, regularnie nad tym pracować. Przede wszystkim myśleć pozytywnie, yy, widzieć yy, pozytywne efekty każdej sytuacji, wyciągać z tego pozytywne wnioski, być pozytywnie nastawiony do życia, do działania, do realizacji celu i, i, i wiedzieć o tym, być świadomy, że pojawią się problemy, przeszkody, natomiast to nie jest ważne i tak sobie z tym poradzę i myślę pozytywnie o tym, co mnie czeka. Większe wyzwanie, kolejne wyzwanie, kolejny problem i trzeba możliwe, że nad tym problemem poświęcić trochę więcej czasu, mocniej się zaangażować, jeszcze z siebie więcej wyciągnąć, ale wiem, że sobie poradzę. Myślę pozytywnie o tym, nie zniechęcam się. Jeżeli mam negatywne myśli yy, i, i boję się tego, co mnie czeka i boję się tych problemów, boję się porażek yy, i tych niepowodzeń, to, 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 to wysysa ze mnie energię, poziom energii. Cały czas żyję w strachu i czekam tylko, aż ten problem się pojawi. No, chcę, żeby się nie pojawił, ale, ale cały czas o tym myślę, że on się pojawi, on się pojawia i wtedy zniechęcam się, rezygnuję, mam bardzo mało energii i to mnie tym bardziej jeszcze demotywuje. Mam cel, który, czyli pozytywne myśli, mam cel, który chcę zrealizować, czyli jest cel, ja wiem, że, że to jest dla mnie bardzo ważne, ten cel jest jednym z ważniejszych priorytetów, myślałem o tym od jakiegoś czasu i mam przed oczami cały czas zrealizowanie tego celu. Już wiem, co się stanie po realizacji tego celu. Jeżeli go zrealizuję, jakie przyniesie to efekty, jakie są tego skutki. Cały czas się rozwijam w tym, żeby pracować nad sobą, czy to są audiobooki, czy to są książki, czy to są podcasty, coś, co pomoże mi w realizacji tego celu. Cały czas przyciągam do siebie więcej informacji, wiedzy, aby ten cel, yy, abym ten cel mógł zrealizować, abyś ten cel mógł zrealizować. Dbasz o swoje zdrowie, ponieważ realizowanie coraz większego celu będzie wymagało od Ciebie też wytrwałości, również przygotowania twojego, twojego ciała, organizmu do tego, żeby być w stanie funkcjonować na wysokim poziomie, żeby być w stanie y, przetrwać w biznesie, czy w pracy, czy, czy, czy jeżeli realizujesz jakąś pasję po godzinach, czy zajmujesz się czymś na weekendy, to będzie to wymagało od Ciebie ogólnie aktywności. Musisz popracować nad swoim również ciałem, organizmem, aby przygotować się do tego, żeby wytrwać, możliwe, że przetrwać większą ilość godzin przez dłuższy okres czasu i żeby się przy tym nie zniechęcić, nie zniechęcił. Więc dbasz o swoje zdrowie, aktywność fizyczną na co dzień, odżywianie, to jest bardzo ważne, żeby wytrwać w biznesie na wysokim poziomie, w pracy, przy realizacji jakiegoś celu, rozwijania pasji. Potrzebne, potrzebne jest, potrzebne jest, yy, potrzebne jest przygotowanie również twojego, twojego organizmu, twojego ciała do tego, żebyś był skuteczniejszy, efektywniejszy, produktywniejszy na, ty- na co dzień w tym, co robisz. Ludzie, zależy jakimi ludźmi się otaczasz. Jeżeli otaczasz się ludźmi, którzy widzą cały czas szklankę do połowy pustą, widzą cały czas negatywne e, sytuacje, problemy, przeszkody, nieważne co by, z czym by mieli do czynienia, cały czas myślą negatywnie. Są tacy ludzie, pewnie masz takich ludzi wokół też siebie. Mam nadzieję, że ich jest bardzo mało i mam nadzieję, że też to zaczynasz rozumieć, że, że jest ważne jest, żeby się otaczać pozytywnymi ludźmi, którzy tryskają pozytywną energią, ponieważ jeżeli ty na tą chwilę nie masz energii, brakuje ci energii, dodatkowo otaczasz się ludźmi, którzy działają podobnie, czyli nie mają energii, nie mają wysokiego poziomu energii, myślą negatywnie, widzą same problemy i ogólnie są zniechęceni do, do życia, ustalając jakikolwiek cel, szybko się zniechęcają i ogólnie są, są niechętnie nastawieni do, do, do czegokolwiek, to uwierz mi, to się przełoży na, cie, na ciebie. Ty zarazisz się tym sposobem działania, zarazisz się negatywną energią. Tak to po prostu działa. Natomiast jeżeli zaczniesz otaczać się ludźmi, którzy działają na, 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 na wysokim poziomie, stale się rozwijają, stale dbają o swoje zdrowie, trening, wysiłek fizyczny, zdro-, y, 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 odżywianie y, i, i, i ustalają sobie coraz większe cele, chcą te cele realizować, to też przełoży się to też na Ciebie. Więc Ty zaczniesz rozumieć, ok, to teraz jestem w tym gronie, ja teraz chcę działać na takim samym poziomie, natomiast wybór jest do Ciebie. Wy, wy, wybór należy do Ciebie. To Ty musisz powoli dobierać swoje grono i angażować się w jakieś działania z ludźmi, którzy, którzy działają na takim poziomie, jakim, jakim Ty chcesz działać. Więc otaczaj się pozytywnymi ludźmi, którzy działają na wysokim poziomie, mają duży poziom pozytywnej energii i realizują już cele, odnoszą sukcesy. Jeżeli będziesz się otaczał takimi ludźmi, zarazisz się tym sposobem działania, poziomem działania. Masz misję i wizję, wiesz ogólnie, co chcesz długofalowo w życiu osiągnąć. Cały czas widzisz to, czy to będzie za pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. Jeżeli zrealizujesz dany cel lub kolejny cel, lub cele, które sobie ustalisz, wiesz, co Ci to przyniesie w życiu. I mogą być to naprawdę odległe, duże, ambitne cele. Możliwe, że to jest taka duża, ambitna, yy, odległa wizja, którą, którą masz przed oczami, ale, ale chcesz tam być. W którymś momencie w Twoim życiu chcesz tam być i wiesz, że będzie to wymagało od Ciebie wytrwałości, cierpliwości, zaangażowania, mnóstwo pracy, ale wiesz, że się nie poddasz, chcesz to zrealizować i małymi krokami będziesz się zbliżał do tej odległej wizji, realizując po drodze mniejszy, następnie większy cel. Osiąganie, realizowanie celów będzie stanie się Twoim nawykiem. Kolejny, wiesz teraz, czego oczekiwać, wiesz, że będą problemy, natomiast wiesz, że musisz działać na wysokim poziomie i wiesz, że wymaga to od Ciebie dużego poziomu energii. Zadbasz o to, wdrożysz te zmiany w Twoim życiu i będziesz w stanie powoli realizować tą Twoją yy, wizję, którą sobie ustalisz. No i rodzina, która na co dzień przynosi Ci, po, a podnosi Twój poziom energii. To też są wspólne cele. Albo przynosi, po, po, pomaga Ci podnieść poziom energii, albo możliwe, że Ci tej energii trochę zabiera na co dzień. Wiadomo, jeżeli masz wokół siebie y, y, dzieci, które wymagają od Ciebie dużego poziomu energii, to musisz, o, one nie rozumieją, że Ty miałeś dziesięć dwanaście godzin ciężkiej pracy, nadal od Ciebie będzie wymagane to, aby jeszcze utrzymać tą energię w domu i poświęcić tym dzieciom jeszcze trochę czasu, ponieważ one potrzebują w domu taty, rodzica, a nie biznesmena, przedsiębiorcy, który może opowiada, jaki miał trudny dzień. Jeżeli działasz na wysokim poziomie, to pewnie codziennie to jest trudny dzień, codziennie jest dużo pracy, codziennie zaangażowanie, ale codziennie też jest czas dla rodziny i to są wspólne, ambitne cele, o których trzeba rozmawiać. Jeżeli wszyscy rozumieją, co jest w planie, rozumieją Twoją wizję i są częścią dużego, dużego celu, jest to wspólny cel, gracie do wspólnej bramki, są to wspólne sukcesy, ten, ten poziom energii od Ciebie jest wymagany na co dzień, wspieracie się nawzajem, ale to Ci też dodaje dodatkowej energii. I wiesz, że ta energia przez cały dzień, również po przyjściu do domu, jest od Ciebie wymagana, a te, a te wszystkie elementy pomagają Ci właśnie w tym, żeby ta energia, żeby ten, te, tej energii było. Że, aby kogoś zapalić, moi drodzy, trzeba samemu płonąć. Pamiętajcie, więc jeżeli chcesz, aby ludzie, którzy się otaczają, którzy się, którzy, którzy otaczają Ciebie, którzy współpracują z Tobą, dysponowali duże, dużą, dużym poziomem energii, to Ty musisz sam wziąć odpowiedzialność za to, żeby tą energię mieć w sobie, pracować nad tym, tym bardziej, jeżeli jesteś liderem, jeżeli jesteś odpowiedzialny za zespół, jeżeli jesteś przedsiębiorcą, masz biznes, czy pracujesz w jakiejś strukturze, współpracujesz z ludźmi, masz pod sobą ludzi, z którymi, z którymi masz na co dzień do czynienia, to od Ciebie, od lidera, od osoby odpowiedzialne, odpowiedzialnej za tych ludzi jest wymagane, aby dysponować wysokim poziomem energii, ponieważ energia przechodzi z osoby na osobę. Jeżeli Tobie tej energii brakuje, tym ludziom będzie tej energii brakowało. Jeżeli Ty nad nim, nad tym nie pracujesz, nie pracujesz nad tym, żeby mieć jej coraz więcej, no to oni też również nie będą pracować nad tym, żeby mieć coraz więcej. Ustalisz standardy, wdrożysz nawyki, wdrożysz proces, to uwierz mi, ten proces będzie działał w całej strukturze. Będziesz pracował nad tym też również, żeby on działał w całej strukturze. E, także energia sukcesu wymagana, energia wymagana jest do tego, żeby zrealizować, uwierzcie mi, każdy jeden cel. Aby wytrwać przy tym procesie, im większy cel, tym bardziej musisz zadbać o to, żeby mieć tą energię na co dzień, nie zniechęcać się i, i tym bardziej jest ona ważna właśnie w tych momentach zwątpienia, kiedy jest, przechodzisz przez tą barierę, kiedy przechodzisz przez ten etap, chcesz się poddać, ale wiesz, zadbałeś o te wszystkie elementy, o których tutaj mówiliśmy, masz pozytywne myśli, pozytywne myślenie i wiesz, że napotkałeś na ten moment, który teraz trzeba przebrnąć. Trudniejszy moment, on zawsze się pojawi w każdym procesie, przy realizacji każdego celu i osiągania sukcesu w życiu. Yy, moi drodzy, także tyle na dzisiaj.
Mam nadzieję, że, że materiał jest wartościowy. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego materiału, również sugestie, odnosi-, sugestie co do nowych materiałów, jakieś nowe tematy, które chcecie, żebym omówił w przyszłych odcinkach, napiszcie w komentarzu. Jeżeli jeszcze nie udało Wam się subskrybować kanału, subskrybujcie kanał, naciśnijcie też na dzwoneczek, co pomoże Wam otrzymywać regularne powiadomienia. Pamiętajcie, co tydzień nowy materiał na kanale Biznesmania. Jest Was coraz więcej, coraz więcej subskrybentów, coraz więcej osób się w to angażuje, coraz więcej osób widzi, widzi wartość. To mi daje też motywację do tego, żeby ogólnie tworzyć tematy, przygotowywać się do tego, analizować i też być w tym coraz lepszy, ponieważ to też jest mój cel. Pozdrawiam Was, no i do następnego.